I Staszek Wysoccy mieszkają w Warszawie. Adam i Małgosia Gronkiewiczowie z synami żyją w Jaśle. W Poznaniu studiuje Ola Frabinska. Wszystkich ich łączy jedno pragnienie wyjazdu na stałe do Stanów Zjednoczonych. Wszyscy brali udział w loterii wizowej organizowanej przez rząd amerykański. W ten sposób opuszcza Polskę każdego roku kilka tysięcy osób, otrzymując prawo do pobytu i legalnej pracy w Stanach. Szczęśliwym dokumentem, który wylosowali, jest tak zwana Zielona Karta. Będziemy śledzić losy naszych bohaterów przez kilka miesięcy, przed i po ich wyjeździe do Ameryki.
From Jasło to Chicago, from Warsaw to LA, Las Vegas and New York City, I'll take your breath away. Frisco, Vegas, Miami.
I want to tell you about a place that I want to take you to. It's the baddest place in the world to know. If you're gonna have a good time, you gotta come out and play and take the flight to New York, and New York City is the place to be, my love. And New York and New York City is the place to go, you know, you know, you know. So come along with me, baby. Come along with me to my love, to my love, to my love. New York City is my love.
Pierwszy dzień Gosi w Ameryce ma się ku końcowi. Wieczorem Adam zaprosił wszystkich na uroczysty obiad w polskiej restauracji w Chicago.
Raz flaki, potem... A zupy jakie są?
Jest kapuśniak, rosół, żurek i szczawiowa.
Piwko jakieś pijemy?
Okocim.
A są amerykańskie jakieś takie? Albo niemieckie?
Heineken, Beck's.
Beksa?
Albo czeskie jest Pilsner.
Flaki, no. Jedz, Kubuś. Masz.
Daj, ja ci naleję.
O.
Kotlet cielęca.
Dziękuję bardzo.
Jakieś to danie? 48,50 centów.
Idziemy spać do domku, dobrze? No, a to
To
Jak nigdy, tak na rękach, na ręce do mnie nie, tak. Teraz widzę, że brakowało taty. Brakowało. No Jakub, mi też ciebie brakowało. Ale teraz już będziemy razem, tak?
Tak.
Tak, pewnie. Cieszę się z tego. Jest, ale nie mam klucza, bo nie brałem. Ja wchodzę zawsze tutaj.
Czy przyjedziesz do mojego domu?
W Jaśle?
No.
Ja wiem, to teraz jest już nasz nowy dom. Podoba ci się tutaj?
Nie podoba.
Jedna ta kołdra będzie na ten. Jedną tą kołdrę to jest jako kołdra, trzeba poszukać jeszcze kołdry. Kubusiu, a ty w którym miejscu, na którym chcesz spać? Powiedz mi.
Na tym.
Gdzie? Tam? Chodź, Kubusiu, do łazienki, chodź.
Już to schowam.
Chodź, umyjemy troszkę. Gdzie tu się świeci tu?
Ładna.
Po co to wyciągłeś już? Makabra. No to dzisiaj będziecie musieć spać bez piżam. Bo nie znajdę piżam. Będziemy rozpakowywać jutro. Dzisiaj to będziemy myć. Też pójdę spać z tobą, też. Nic się nie martw. Połóż się, widzisz? Ale masz. Przykrycie. Nie, tak. Bartek też. Ale super, będzie nam razem spać. Ja się też koło ciebie położę. Wystarczy nam. Tak?
Zaświeć, mama.
Nie, Kubusiu, bo będziemy spali. No.
I tutaj jest, tu gdzie jest zimna, to jest ciepła woda. Tym se regulujesz, jaka będzie leciała.
No.
Zamykasz tak, ale jak chcesz, żeby prysznic, to do góry on leci.
Aha. Dobra.
On będzie tu i tu leciał, ale on się samo zakręci.
Dobra, to zakręć tą wodę na razie.
Strasznie podniecony jestem. Ja jestem, aż mnie tak serce boli.
Tam już jest Niagara, tak? Tam będzie ten spadek.
Chodźmy do pana, poprosimy do nas zrobić. No, zrobimy tam zdjęcie.
You want me to take a picture of you? Okay.
Okay. 1, 2, 3.
Ela i Staszek postanowili uczcić swoje pogodzenie romantyczną wycieczką nad Niagarę.
Poprosimy, jak nie masz już zdjęć? To lepiej widać, gorąco. Krzysiu? Cześć Krzysiu, ja mam na imię Stasiek, jestem alkoholikiem, ja jestem bardzo wzruszony w tej chwili, a nie wiem, czy słychać odgłos, ja może na chwileczkę odstawię słuchawkę od telefonu, znaczy telefon komórkowy, już nie wiem sam co mówię. I posłuchajcie na moment. Słuchajcie, ten szum, to jest wodospad Niagara. Było słychać? Ja mam taką chwilę refleksji, ja jestem, mówię, jeszcze bardzo wzruszony. Ja w tej chwili czuję ogromną wdzięczność za to, że spotkałem na swojej drodze takich ludzi, nie? Którzy mi pomogli trzeźwieć, że ja dożyłem takiego momentu. Mi powiedzieli, że trzeźwienie nie będzie łatwe, nie? No i nie było łatwe, były momenty, że ciężko. Ale taki moment, jaki przeżywam w tej chwili, warto było to, warto żyć i warto trzeźwieć. Jest super, brakuje mi słów. Telefonowałem do Radia Tok FM. Tam jest taka audycja dla ludzi, którzy trzeźwieją, chcą trzeźwieć. Chciałem się z kimś podzielić. No, mnie na meeting teraz daleko, ale do nich ja zawsze mogę zakręcić. To to jest. Na starych filmach amerykańskich zawsze młode małżeństwa jeździły nad Niagarę i jedną noc spędzały. My co prawda nocy nie spędzimy, ale się czuję jak młode małżeństwo.
Jest coś? Wiesz co, do mnie nic nie przyszło. Co to jest? Jakaś ulotka znowu.
Chicago, niedziela, dzień wolny od pracy. Ola i Iza udają się na nowo odkryte przez nie miejsce porannych spacerów.
O, zobacz, trawę przywieźli.
Głupi Amerykanie.
Mała dostawa. A to chyba na to boisko, nie?
Ciekawe, jak to będą nakładać.
A skąd oni to biorą? Mają plantację trawy tutaj?
Nie wiem, może to sztuczne.
Na zimę zwijają? No bez takiego
Ty, to jest absurd.
Idziemy do huśtawki?
No.
Nie, ja nie miałam chłopaka w Polsce. Także ja jechałam bez żadnych obciążeń emocjonalnych, że tak powiem. Tutaj sytuacja była dosyć czysta. <laughs> Nie wiem, czy mogłabym się związać z Amerykaninem. Może. Nie wiem, naprawdę, trudno mi jest powiedzieć. Męża nie szukam. <laughs> Na razie. Mam zieloną kartę, <laughs> więc nie jest mi potrzebny. <laughs>
Pierwszy dzień Gosi w Ameryce. Adam udał się dziś do szkoły na lekcję angielskiego.
Podoba mi się właśnie, te domki mi się podobają, takie równe, wszystkie poukładane i takie fajne trawniczki zielone. Jak leciałam samolotem, to naprawdę sobie myślałam, Jezus, jak tu będzie. W ogóle sobie nie wyobrażałam przede wszystkim tego, jak to wygląda tutaj. Nigdy, nawet, nie wiem, no jakoś przez myśl mi nie przeszło, że może tak na filmach tylko, ale to...
Tutaj wszystkie dzielnice są dobre. Wszędzie można żyć i to w zależności od tej sumy, czy co chcę robić. Jak on ma tu blisko pracę, to jego wybór jest trafny, bo on ma blisko do pracy, ma tutaj polską dzielnicę o krok, na przykład na drugiej, jak przejdziesz na drugą stronę tutaj na ulicę Lawrence, to już masz polskie sklepy, polska piekarnia, polskie delikatesy. No i to wszystko można załatwić sobie tutaj. I to jest dla niego jest najładniejsza dzielnica.
Może jakby faktycznie Adam znalazł mieszkanie na jakimś gorszym osiedlu, to na pewno by był taki trochę ten widok może przygnębiający pierwszy, nie? A tak to jest taki inny troszkę.
Ale nie tutaj.
She married the man of her dreams, a guy named Jason. In fact, just 3 months ago, Sarah gave birth to Jason's baby. Month when her husband Jason walked in her door with a hickey on his neck.
To już po angielsku właśnie. Kubuś, to ty masz i zanieś do kuchni. Zanieś u góra. O, zanieś na stół, to wypakujemy to później. Bartek, a tu jest coś dla ciebie, chodź. O, właśnie to. Możesz nawet tam do pokoju gdzieś zanieść.
Adam sobie zażyczył miód.
To taki sam miód jest w sklepie tutaj.
A on mi kazał to dźwigać. Ojejku, z bagażem to mogliśmy przywieźć, każdy mógł mieć po dwie torby. Takie duże, znaczy duże, 32 kg mógł przewieźć w tych torbach.
Ale mieliśmy więcej.
Nie mogliśmy się w ogóle zmieścić. 6 toreb po 32 kg to jest 180, tam 200 kg.
180. To 200 kilo. To jeszcze podręczne.
<laughs> Tak, i jeszcze podręczne, tak. Ważyły te torby więcej, ale nam w ogóle nic ta pani nie powiedziała, nic, bo i ważyła też nawet 35 kg jedna, 34. A jak Adam leciał, to musiał dopłacać do tych toreb.
33 i
To, co mieliśmy w domu, jakieś garczki, czy patelnie, czy coś, no to na początek nie polecimy nigdzie kupować, bo nie wiemy gdzie. Musiałam zlikwidować wszystkie nasze handle, zezwolenia pooddawać. Samochód musiałam też sprzedać, no bo szkoda, żeby w ogóle został.
Gdzie masz mama zdjęcia?
Jak sprzedałam samochód, to przywiozłam sobie właśnie pieniądze za samochód i myślę, że coś może kupimy tutaj za te pieniążki. Nie wiem. Jakiś taki samochód ile kosztuje w miarę, żeby jeździła, nie, trochę lepiej wyglądała do domowego samochodu. Trzeba dać z 5000?
Oj, więcej.
Więcej trzeba dać. Blisko będzie 3 miesiące. Tak to zleciało, że makabra.
Tam jak do góry poszło to wszystko. Że chciałbym, żeby w tym momencie byli moi wnuczkowie, żeby oni też to mogli kiedyś zobaczyć i tak takim teraz marzeniem się moim, to marzenie już, które jest od jakiegoś czasu, żeby ich kiedyś, żeby było mnie stać, zaprosić ich kiedyś tutaj, żeby przyjechali. A ta na lewo tutaj tą wodę i tak tutaj górka, górka i tam te pniaki i po drugiej stronie ludzi. Najlepsza ostrość jest, bo tutaj blisko to już nie tego. Loda mogę ci fundnąć, tak jestem teraz uduchowiony, że aż loda mogę fundnąć.
Jako młody rządkość. To jesteśmy w podróży poślubnej, tak?
No tak wychodzi na to, ślub nam ksiądz dawał niedawno. Urządzamy się od nowa. Ja według psychologów mój rozwój psychiczny się od tam 6 lat czy 7 zaczął od nowa, czyli mam lat 20, 16 i 7 to mam lat 23. Młodą żonę.
Nową pracę, nowe mieszkanie i może do 40 się dorobię. Bo <laughs> mówią, że kto się do 40 nie dorobi, to już się nie dorobi.
No ale to tu rzucamy?
A przecież ja mam 23, to mam 17 lat, żeby się dorobić w Ameryce z Tak.
Tak? No to akurat tyle, ile ja planuję.
Ty patrz, czy dolatuje tam.
No. O, dobra. Lewe, a teraz prawe.
Zwyczaj taki przyjęty jeszcze z fontanny di Trevi chyba z Włoszech.
Halo? Mamusia? Słuchaj, dużo zdrowia ci życzę z okazji Dnia Matki. Ode mnie i od Staszka. Jesteśmy nad Niagarą, nad wodospadem. Jesteśmy na... Tak, właśnie, posłuchaj szumu wody.
No to
Słyszałaś? No to szumi woda. Także jesteśmy na wycieczce, mamy piękną pogodę. No i dzwonimy. Przepraszam, że tak późno, ale nie mogliśmy wcześniej.
tak, nigdy wcześniej nie było jej.
Mama się bardzo wzruszyła, płacze i cieszy się z naszego szczęścia, jest szczęśliwa razem z nami. O, cała mamusia.
Cała mamusia. No, my coś z tego mamy po tych naszych rodzicach, że czy radość, czy smutek, to łzy nam lecą.
Czy smutek?
Jesteśmy ludźmi wrażliwymi.
No i gdyby nie na te nasze matki, to nas by tutaj nie było.
No, nie zapominając o tatusiach, którzy też spełnili ważną rolę w prokreacji.
O tatusiach. Zawsze ten twój element erotyczny musi wsadzić wszędzie.
<laughs> Taki jestem po prostu.
Chodź, erotomanie, już idziemy, chodź, bo już jest późno.
Puszczają mnie emocje na chwilę jestem zmontowany.
Gdzie idziemy, mama?
Nie wiem, ten pan nas zabiera do sklepu, żebyśmy sobie mogli coś kupić.
Do polskiego sklepu.
Tak?
O, tutaj kwiaty zostały kupione tutaj na przywitanie. Tu i wszędzie jest polski serwis. O, tutaj jest polska restauracja, tutaj jest bufet taki, że można po polskie jedzenie jeść.
Oczywiście, że jeżeli bym miała sama iść na jakiekolwiek zakupy, to pewnie bym zginęła tu, na pewno i nie wróciła w to samo miejsce.
Oj nie, nie mów takich rzeczy, bo to tutaj jest tak prosta organizacja.
Chicago jest podzielone ulicami i są dwie ulice zerowe, które się spotykają w downtown i to jest ulica Madison i State. Teraz na domie jak jest ulica, tutaj jest 40, 43, 14, to wiadomo, że to jest 43 ulice od ulicy Zerowej. I teraz mało tego, to tutaj na skrzyżowaniu jest napisane jak daleko. Montrose ulica jest 44 ulic od ulicy Zerowej.
Tak.
A tutaj jest, to jest Polskie Centrum Handlowe. Buraczki.
Tak, naprawdę
I tutaj gdzieś jeszcze masz, o, tutaj to jest chyba kapusta czerwona.
to jest takie trochę naprawdę zaskakujące, że w sumie tu w tym w Ameryce są praktycznie wszystko z Polski, bo są same napisy po polsku i wszystkie przetwory polskie. Tak.
Miodek, proszę, taki sam jak żeście przywieźli.
No prawie podobno, tak. I
No, o tutaj na dole w polskim słoiku, miód, o taki.
kazał mi dźwigać, a tu jest tyle miodu. I to takiego samego, taka sama etykieta.
A tutaj paprykarz szczeciński, proszę bardzo.
Dosłownie jest wszystko to samo.
No nie, no tak jak w polskim sklepie normalnie.
Tak, tak, tak. Kupimy coś na obiad z mięsa.
No to tu do pani, proszę zamawiać.
To się mówi po polsku?
No pewnie. Piersi kurczaka.
Tak.
Tak. Pani wczoraj przyjechała z Polski, to ona tak musi prowadzić. Jest bardzo zaskoczona, że tyle polskiego towaru. I pytała się, czy to pani po angielsku mówi.
No. Kupimy chyba Kubusiowi.
Ptasie mleczko.
I to wystarczy, bo
Ptasie mleczko cytrynowe jest bardzo dobre.
nawet są bułki krakowskie, zobacz, kajzerki krakowskie. Nie musisz jechać do Krakowa, lepiej do Ameryki przyjechać. Zaraz, Kubuś. Ale nie ma już.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do widzenia.
Z wami to jest naprawdę siedem światów. Wyciągaj nóżki.
Oj, tam nie zapomnij tego wziąć, tego 25 centów.
Tak, bo to nie jest nasze jeszcze na dodatek.
Weź od pani pieniądze. Dziękujemy.
Skakać, wskakiwać.
Młody, wskakuj.
Skakuj, szybciutko, bo nie ma czasu. Skakuj, skakuj. Ja tu mam sobie usiąść na środku.
Poczekaj, bo przetniesz.
O, właśnie, nasze samochody.
Dla Oli i Izy spacery po centrum Chicago spełniają oczekiwania Ameryki. Tym razem są w towarzystwie kolegi z Polski Michała, który przyjechał do Stanów kilka lat temu i postanowił tutaj skończyć studia.
Tutaj mieszka facet, który był u nas wczoraj w knajpie. Powiedział mi, że mieszka tutaj. Gdzie? Tutaj? Tam blisko Puław.
Bardzo lubię downtown tutaj. Niesamowita architektura. Lubię też to, że jest takie wietrzne. Przeciągi chicagowskie bardzo lubię. <laughs> Jeżeli się pojedzie na Jackowo, w polskiej dzielnicy, to widok jest bardzo przygnębiający. Ten czas się zatrzymał w miejscu, tam jest gorzej niż w Polsce. Unikam raczej tamtych rejonów. Tam to wszystko wygląda jak z innej epoki. Polskie sklepy na przykład. Tak jakby to było stworzone przez ludzi, którzy tu przyjechali w czasach PRL-u i którzy się zatrzymali w miejscu. Myślę, że Chicago też mi się znudzi po pewnym czasie i może będę chciała gdzie indziej pojechać. Zobaczymy. Ja wiem, że Amerykanie są bardzo mobilni. A nuż uda mi się znaleźć pracę gdzieś w całkiem innym zakątku Stanów. Zobaczymy.
A co ty robisz?
Jak w morzu, w Bałtyku trzeba zamoczyć nogi. Tu nie mocz, ale ja ci mogę wody dać. Może, że mi but nie wpadł.
A ja mogę tam stanąć na tym kamieniu.
No to jak chcę stanąć pierwszy, to ci rękę podam.
Ale to ty zejdziesz, a ja wejdę sama.
Chodź, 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 chodź.
Bo tak to się zwalimy.
Nie bój się. To usiądź do tyłkiem na tym. Rozwalimy się. Ja cię będę trzymał.
No, ostatni raz tak bawiłam się, jak moja córka miała, ja wiem, ze 4-5 lat. Miałam wtedy, pamiętam, takie ciepło było, nie wiem, czy to były jej urodziny też maj, czy latem to było. I byłyśmy tam, jeszcze mieszkałyśmy na Pradze, nad kanałkiem. I takie, też taka łączka była z trawą, dużo mleczy rosło i ja tam jej właśnie plotłam taki wianek. Ona taka była zadowolona wtedy, szczęśliwa. Chodziła, chwaliła się tym wianuszkiem.
A gdzie moja druga skarpetka? Nie została ta?
A to ty nie kładła?
Może się popłynęła Niagarą do Kanady. <laughs> Idę zobaczyć.
You got new hopes and new dreams, and where you gonna go? You're gonna go to that place with all that soul, and it's called New York City. New hopes and dreams are where you gonna go. How about that place with all that soul? You know what a place I'm talking about. You in a place where you don't know a thing, not a word to be spoken, nobody's name. Searching for a sign, a kind eye. Baby, you just gotta.